Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie. Wróżka Fortuna kłania się. Dzisiaj wiadomość od kart Kipera, taki przekaz, moi drodzy. I na koniec niespodzianka, rozdanie za wrzesień. Oczywiście kolejne dwie osoby otrzymają darmowe czytanie. Trzeba będzie się skontaktować na maila. Nie będzie to czytanie jeszcze w tym tygodniu, ale na przyszły tydzień już się umówimy. Dobrze, moi drodzy. Zaczynamy. Co tutaj od kart Kipera, bo chciałabym, żeby ten filmik szedł też z jakimś przekazem. No właśnie. Tutaj, moi drodzy, koniec problemów w pracy zawodowej. Była jakaś nieprzyjemna rozmowa bądź jakaś intryga przez kobietę, yy, taką rudą, truskawkowe włosy, takie podpadające pod rudę, taki blond może, właśnie, jak to się mówi, truskawkowy, tak? Nie do końca to jest rudy kolor, ale taki właśnie musztardowy, troszeczkę z odcieniem jakiegoś pomarańczu. Odcienie mogą być różne, aż po ciemny kasztanowy tych włosów i mogą być brązowe, a mogą być też zielone oczy u tej pani. I z tą panią właśnie były jakieś problemy zawodowe w pracy, coś tam wam nie szło. Ta kobieta jest młodsza od tej osoby, która mnie ogląda. Ta osoba jest młodsza i mm, uważa się za menadżerkę, za bardzo produktywną osobę, ma o sobie wielkie mniemanie, bardzo wyedukowana, e, możliwe, że pracowała w wielu ciekawych miejscach i oczywiście był z nią problem, ale teraz idzie zmiana do kilku dni i tutaj widać tą zmianę. E, moi drodzy, wszystko się wyjaśni. Jeśli ta kobieta była nie fair względem Was, to się wyjaśni sprawa. Ona będzie miała jakieś, ta kobieta, problemy i będzie musiała się udać w podróż. Gdzieś, moi drodzy, dalej, tak? Tu otrzyma jakąś wiadomość i będzie dosyć duża zmiana. Oczywiście tu wychodzi, moi drodzy, dla Was dobrze, dlatego że karma do tej osoby wróci. Możliwe, że ta pani jest trochę zdesperowana poprzez mężczyznę. Wtrąca się ta kobieta do życia mężczyzny. Możliwe, że Jest coś takiego tutaj w tej historii, w tej wiadomości. Nie wiem, czy ze wszystkimi będzie rezonować, ale ta wasza pseudoprzyjaciółka, moi drodzy, z życia zawodowego, ona możliwe, że wtrąca się do jakiegoś małżeństwa, e, możliwe, że jakiejś tam e, osobie pomaga w załatwianiu na przykład sprawy jakiejś rozwodowej. Wtrąca się do życia jakiejś kobiety i mężczyzny i z tego wyjdą bardzo nieprzyjemne afery. Także, moi drodzy, dla Was zmiana dobra, bo oczywiście tutaj jest zawiadomienie o problemach dla Waszej takiej pseudo-przyjaciółki. Także tak to wygląda, moi drodzy, karty Kipera tu są związane czysto z życiem Waszym takim zawodowym. E, oczywiście e, dla Was e, to jest e, takim pocieszeniem, e, bo po prostu no, ta kobieta namieszała sobie dużo w życiu poprzez właśnie wtrącanie się do czyjegoś związku. I tutaj tak to wszystko właśnie, moi kochani, widać jak na dłoni. No dobrze, moi drodzy. Ja powiem tak, teraz, bo to było takie króciutkie, wiadomość, wiadomo, może nie ze wszystkimi rezonować, moi kochani. Oczywiście ja to rozumiem i to jest normalne. Teraz, moi drodzy, to rozdanie. Ja tutaj wylosowałam dwie osoby za wrzesień i zaczynamy. Oczywiście, kochani, ja wiem, że dużo osób tutaj czeka, ale moi drodzy, po kolei na pewno jakbym mogła i miała czas, to oczywiście bym się spotkała ze wszystkimi. Rozdanie. Pierwsza osoba, która wygrała darmowe czytanie ze mną, to jest do godzinki czasu, możemy rozmawiać, bądź też umawiać się na jakieś wróżby. Pierwsza pani to jest pani Dorota Krzemińska i to jest bodajże nick czterdzieści dziewięć osiemdziesiąt pięć i druga pani to jest pani Filomena Gorkiewicz. Ja serdecznie gratuluję ze swojej strony i czekam na maila. Umówimy się na przyszły tydzień. Robię to czytanie właśnie tutaj, rozdanie wcześniej. Przepraszam, a czytanie będzie w kolejnym tygodniu. A dlaczego? Dlatego, że po prostu mam takie opóźnienia i dużo zamawiacie horoskopów rocznych, moi mili, i z tym jest dużo pracy, bo dla jednej osoby trzeba poświęcić naprawdę sporo czasu, żeby taki horoskop zrobić. Zamawiacie z różnych kart. Także tutaj jest naprawdę pracy mnóstwo. Ja muszę się wywiązywać, a mam też swoich zajęć bardzo dużo różnych. Także moi kochani, tutaj to rozdanie pani Dorota Krzemińska, powtarzam, i pani Filomena Gorkiewicz. Proszę te dwie pani o skontaktowanie się na maila i wybierzemy dogodny termin dla nas i dla pań, i dla mnie i będziemy po prostu sobie tutaj rozmawiały. Dobrze, ja gratuluję raz jeszcze, dziękuję za to wszystkim, że jesteście, moi drodzy. E, oczywiście pamiętajcie o subskrypcji, to jest tego kanału Tarocistka Fortuna. E, to jest tylko jeden taki mój wymóg, aby brać udział właśnie w losowaniu tych czytań. <clears throat> No dobrze, to wszystko. Ja pozdrawiam bardzo serdecznie, nie chcę nikomu zabierać więcej czasu. Do usłyszenia, kochani, trzymajcie się ciepło i pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, bo myślę, że warto. Dobrze, do usłyszenia, pozdrawiam raz jeszcze.